Z tego filmu dowiesz się o dziesięciu ciekawostkach na temat wykolejeń pojazdów szynowych z powodu stanu nawierzchni kolejowej. Niektóre z nich dla miłośników kolei mogą być oczywiste, ale w przypadku części nie do końca. Dla osób, które nie mają styczności na co dzień z koleją, ciekawostki te mogą być przydatne, a nawet zaskakujące. Numer jeden. trzy razy Z. Nawierzchnia kolejowa należy do najbardziej złożonych konstrukcji inżynierskich. Jej najważniejsze cechy można zawrzeć w skrócie trzy Z. Po pierwsze Z jest złożona ze stali, betonu lub drewna, kruszywa i polimerów. Po drugie Z jest zmienna, więc podatna na zmiany temperatur, wilgotności i różnych oddziaływań pojazdów szynowych. Po trzecie Z jest zróżnicowana i niejednorodna pod względem sztywności podłoża. Takie cechy nawierzchni kolejowej, od których zależy bezpieczeństwo ruchu pojazdów, wymagają wyspecjalizowanych form diagnozowania. Używa się do nich specjalistycznych pojazdów pomiarowych, rejestrujących wszystkie parametry toru z precyzyjną dokładnością. Tak zaawansowany poziom diagnostyki nawierzchni kolejowej powinien co prawda wykluczyć przypadki wykolejeń, ale w praktyce tak nie jest. Jednak w dużym stopniu zmniejsza on prawdopodobieństwo wypadków na torach. Numer dwa. Ile jest wad i uszkodzeń szyn? Katalog stosowany w Polsce zgodny z kartą międzynarodową U I C zawiera ponad pięćdziesiąt różnych wad i uszkodzeń szyn. Największa liczba pęknięć to pęknięcia zmęczeniowe. Ich odróżnienie od pęknięć kruchych jest bardzo łatwe. Świadczy o tym gładka wyślizgana powierzchnia lub zardzewiały przełom. Pęknięcie szyny rzadko powoduje wykolejenie pociągu. Na przykład w Stanach Zjednoczonych jedno wykolejenie przypada na sto trzydzieści pęknięć, a w Polsce częstość ta w ostatnich latach była ponad dwukrotnie mniejsza. Numer trzy. Wykolejenia i płaskie miejsca. Do wykolejenia dojdzie wtedy, gdy szyna rozpada się pod uderzeniami kół na kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt części. Wykolejenia z powodu pękania szyn przypisuje się wadom produkcyjnym i złemu utrzymaniu nawierzchni kolejowej, ale są również wywołane stanem taboru. Chodzi tutaj głównie o tak zwane płaskie miejsca na kołach, spowodowane ślizganiem się ich po szynie i nie obracających się z powodu wadliwego działania hamulców. Po zwolnieniu hamulca koło takie uderza w szynę.
Jeśli na danej linii pojawiłoby się kilka pęknięć w jednym czasie, najprawdopodobniej jeżdżący po nich tabor miał na kołach płaskie miejsca. Na jednej z linii pierwszorzędnych w Polsce koło z płaskim miejscem o strzałce trzydzieści trzy milimetry spowodowało w ciągu jednej nocy na drodze czterdziestu kilometrów aż dwieście pięćdziesiąt trzy pęknięcia szyn. Numer cztery. Wykolejenia wywołane wyboczeniem torów. Do wyboczenia torów może dojść w wyniku zniekształceń wywołanych przyrostem temperatury ponad tak zwaną temperaturę neutralną toru bezstykowego. Jeśli został on ułożony w innej temperaturze niż plus piętnaście, plus trzydzieści stopni Celsjusza, wówczas takie zjawisko jest bardzo możliwe. Wyboczenie toru jest procesem nagłym. W Polsce miał miejsce przypadek, że wyboczenie powstałe w temperaturze minusowej doprowadziło do uderzenia wypiętrzającego się rusztu torowego i śmierci spawacza oraz ciężkich obrażeń u robotników na szlaku kolejowym Lewin-Brzeski-Łosiów. Przyczynami wykolejeń na P K P ze skutkami śmiertelnymi były również rażące błędy w wykonawstwie robót, jak na przykład niezabezpieczenie zamknięcia nastawczego rozjazdu po jego regulacji sworzniem bezpieczeństwa. Ponieważ wyboczenia torów mają kształt nieregularnych krzywizn, pociąg wjeżdżający na taki odcinek, poza wyjątkami, ulega zwykle wykolejeniu. W praktyce po wjeździe na wyboczenie toru wykoleja się jednak część pociągu. Numer pięć. Wykolejenie pociągu podczas postoju. Czy to możliwe? Jak to możliwe, że pociąg może się wykoleić podczas postoju? Takie przypadki nieraz już miały miejsce. W Stanach Zjednoczonych, gdzie stan nawierzchni kolejowej jest bardzo zróżnicowany, znana jest kategoria wykolejeń podczas postoju taboru. Wykolejenie to polega na rozsunięciu się szyn bardzo słabo przymocowanych do zużytych podkładów podczas załadunku wagonu i wypadnięciu zestawu kołowego między odchylone szyny. W U S A złamania szyn stanowiące najczęstszą przyczynę wykolejeń obejmują grupę ponad dwudziestu dwóch kodów takich przypadków. Numer sześć. Wykolejenia przypisywane błędnie wyboczeniom toru. Przyczyną niektórych wykolejeń są deformacje podobne do wyboczenia toru. Miały miejsce przypadki, gdzie komisje badające przyczyny zdarzeń wydawały błędne orzeczenia, jak na przykład po wykolejeniu pociągu pospiesznego Wisła drugiego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku na odcinku Warka-Radom.
Badanie toru przed miejscem wykolejenia, wykonane nazajutrz, nie wykazało jego wyboczenia. Był to tor bezstykowy, używany dopiero dwa lata, bez widocznych nierówności i z właściwie utrzymanymi przytwierdzeniami szyn. Jednak komisja podczas badań nie zauważyła metalicznych śladów na zewnętrznej stronie główki szyny w trzymetrowych odstępach. Potwierdzono, że w jednym ze składów jadących przed pociągiem pospiesznym znajdował się wagon mający płaskie miejsce o głębokości kilkunastu milimetrów, pozostawiające te ślady. Do deformacji toru doszło najprawdopodobniej pod wpływem płaskich miejsc i utraty styku kilku podkładów z płaszczyzną podsypki. Pociąg Wisła wjechał więc już na tor zdeformowany, a komisja była w błędzie. Numer siedem. Przyczyna, skutek i warunki. W nawierzchni kolejowej miejsce ma zawsze związek przyczyny i skutku. Przyczyna jest to zjawisko wywołujące drugie zjawisko, a to drugie wywołane przyczyną określa się jako skutek. W rozpatrywaniu zjawisk zachodzących w nawierzchni oraz wypadków myli się często przyczyny z warunkami. Te jednak same przez się skutku wywołać nie mogą i tym różnią się od przyczyny. Złamanie szyny w torze, jakie wystąpiło w styczniu dwa tysiące czwartego roku przy temperaturze minus czternaście stopni Celsjusza, doprowadziło do wykolejenia dwóch pociągów i miało dwie przyczyny: wady kontaktowo-zmęczeniowe oraz płaskie miejsca na kole wagonu jednego z przejeżdżających wcześniej składów towarowych. Niska temperatura nie była zatem w tym przypadku przyczyną, a warunkiem sprzyjającym złamaniu szyny. Numer osiem. Kontrowersje wokół wyboczenia jako przyczyny wykolejenia. W fachowych publikacjach dotyczących kolei jest wiele kwestii spornych, częstokroć poddawanych ostrej krytyce. Jednym z twierdzeń, z którym można się spotkać, jest założenie, że wyboczenie toru nie może nigdy wystąpić pod pociągiem. Praktyka w Stanach Zjednoczonych jednak wykazała, że na sto siedemnaście tysięcy kilometrów toru występowało od tysiąca stu do tysiąca dwustu wyboczeń rocznie, z czego ponad sto kończyło się wykolejeniem. Na wybranych odcinkach o długości siedemnaście tysięcy kilometrów analizowano tam wyboczenia toru bezstykowego w ciągu dwa i pół roku. Wyboczeń tych było łącznie czterysta siedemdziesiąt dziewięć, z czego osiemdziesiąt jeden procent powstało w okresie od maja do lipca. I co istotne, spośród sześćdziesięciu pięciu wykolejeń spowodowanych tymi wyboczeniami, czterdzieści cztery miały miejsce w środkowej części pociągu. Numer dziewięć. Rozwój wad w szynach.
Rozwój wad wewnętrznych w szynach nie jest jednakowy. W fazie początkowej rosną one wolniej, a w stadium końcowym znacznie szybciej. Zmienia się również prawdopodobieństwo ich wykrycia. Z badań amerykańskich wynika, że największy wpływ na intensywność rozwoju wad ma temperatura, poziom naprężeń wewnętrznych, położenie szyn w łuku i ich typ. Zaskoczeniem jest natomiast stwierdzenie, że mały wpływ wywiera moduł sztywności i umiejscowienie wady. Przyjmuje się tam, że przeniesione obciążenie od chwili wykrycia wady do jej powiększenia grożącego złamaniem szyny wynosi czterdzieści teragramów, czyli czterdzieści milionów ton. Częstość kontroli szyn określa się zakładając, że w przedziale czasu między kontrolami na długości jednej mili, czyli jednego tysiąca i sześćset dziewięciu kilometrów, wskaźnik uszkodzeń może wynieść zero i jedną dziesiątą. Przepisy kolei w Stanach Zjednoczonych stanowią, że na torze z szynami mającymi wady, które obejmują mniej niż czterdzieści procent powierzchni główki szyny, dopuszczalna prędkość wynosi pięć mil na godzinę. W przypadku powierzchni większej lub niemożliwej do określenia, przy której przyjmuje się, że jest większa od czterdziestu procent, tor zamyka się do czasu zabezpieczenia miejsca z wadą. Numer dziesięć. Czy można przewidzieć wykolejenie? Wykolejenia pociągów z przyczyn leżących po stronie drogi kolejowej to niewątpliwie swego rodzaju przykłady awarii budowlanych. Podobnie jak w innych konstrukcjach budowlanych, ich symptomy można niekiedy dostrzec na długo przed zaistnieniem wypadku lub też mogą nie pojawić się w ogóle. Historia kolejnictwa potwierdza, że wykolejeń nie da się uniknąć. Poza stanem torowiska miejsce ma inny istotny czynnik, taki jak stan pojazdu szynowego. Zatem zadaniem inżynierów dróg kolejowych jest zapewnienie ruchu kolejowego spełniającego trzy warunki: bezpieczeństwa, ciągłości i regularności. Rzetelne wyjaśnienie przyczyn każdego wykolejenia wzbogaca wiedzę, jak można by ich uniknąć. To już wszystko. Mam nadzieję, że materiał ten przypadł Ci do gustu. Jeśli chcesz coś zasugerować w temacie topowej dychy, napisz na maila podanego w opisie tego filmu lub w komentarzu. Pozdrawiam wszystkich widzów i dziękuję za uwagę.